Od porządku, ludkowie moi, jest Pan Bóg. On pilnuje, żeby wszystko szło jak trzeba i było jak na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. A diabeł chce zmieniać, ulepszać. Słyszycie? Ulepszać. Już jemu mało, że krowa cieli się. Gdzie to on chce, żeby się źrebiła? O, do czego idzie? Krowy będą się źrebili, kobyły cielili, owieczki prosili. Chłop z chłopem spać będzie, baba z babą. Wilki latać będą, bociany pływać. Słońce wzejdzie na zachodzie, a zajdzie na wschodzie.
A Pan Bóg? Co na to Pan Bóg?
Tym bieda, że Pan Bóg coraz starejszy, coraz częściej odpoczywa, a diabeł nachalnieje z roku na rok. Wojny teraz jedna za drugą, jak nie tu, to tam. Strasznie dziś ludzie zaczepne. Biją się i biją.
A mniej więcej o co?
Tego za bardzo nie wiadomo. Krew się w ludziach gotuje. Jeżdżą, wyjeżdżają, przyjeżdżają. Oszukaństwo, złodziejstwo, kurestwo, Sodoma, Gomora.
Cały nasz kraj w tej chwili rozkwita. Buduje się nowe domy, fabryki, szosy. Wszystko zmierza ku lepszemu.
Na tym tle wasze taplary przedstawiają się jako wioska zacofana. Okropnie zacofana. I tak dalej nie może być, obywatele.
A zacofana to dobrze czy kiepsko?
Co wy, obywatelu, żarty sobie ze mnie stroicie?
Nie. Ja się tylko dopytuję, czy my tu są chwalone, czy ganione.
Zacofana wioska to taka, gdzie głód, smród i zabobony.
Jak wam tu śmierdzi, to wolna droga.
Przepraszam, jeżeli kogoś uraziłem. Ale w chwili, kiedy cały kraj zrywa się do wielkiej budowy, żaden obywatel nie może stać na boku. Ojczyzna wzywa.
A co nam do tego?
Jak to, a wy kto, nie Polak?
Nie.
To kto, Niemiec?
Nie.
To może Francuz?
Nie Francuz.
To kto wy?
Ja tutejszy.
Jaki tutejszy?
A tutejszy. Z bagna.
A bagno gdzie? Nie w Polsce.
Bagno tutaj i my tutejsze. A wy lepiej gadajcie, urzędniki. Jaki wy interes macie, że tu przyjechali?
Interes?
Pozwólcie, towarzyszu, że ja odpowiem. Słuchajcie, taplarscy. Jak wszystkim wiadomo, tam, na górce pod głazem, leży zakopany koń. Cały ze złota. Tak czy nie?
Ogon i grzywa srebrne.
Niech będzie, że srebrne, ale reszta złoto.
Nie. Kopyta żelazne.
Dobra, niech będą żelazne, ogon i grzywa srebrne, ale reszta złoto.
To wy uważacie, że ten koń tam jest?
A wy, że nie?
Tego nie mówię.
No dobrze. A teraz niech mi ktoś powie, ile za takiego złotego konia można kupić, no powiedzmy, cukru. No ile wozów, takich czubatych, tak z drzewem albo z gnojem.
1000.
<laughs> A ja wam powiem, że za takiego konia to można by kupić cukru, smalcu, marmolady i kiełbasy tyle, że wy by i za 100 lat tego nie zjedli.
No, złoto w świecie drogie.
Właśnie. To ja się was pytam, dlaczego wy nie przekopiecie szpadlami tej górki, co? Czego nie przekopiecie?
Nikt nie próbuje, bo czort pilnuje.
Toż macie na diabła święconą wodę. Bo tak naprawdę taplarscy to nie diabła się boicie, a tego, że nic tam nie znajdziecie. O, no i skończy się bajanie o smakołykach, strojach, dworach. Tak? Kto chce dobrze jeść, bogato chodzić, niech zrobi to, co przed nim mądrzejsi zrobili. I żyją dziś po pańsku. A wiecie, od czego zaczynali? No? Od szkoły i elektryczności. Właśnie my w tej sprawie tu przyjechali. Proszę, pani Jolu, niech pani powie coś o szkole. Proszę.
Po niedzieli zacznie się nauka pisania i czytania dla dzieci od lat 7 do 14 obowiązkowa. Książki, zeszyty, tablica przywiezione są łodzią. Potrzebna jeszcze będzie pomoc wioski w sprawie ławek i kwatery dla mnie, bo zostanę tu u was.
Jeszcze sama w majtki szczy, a do naszych dzieciów się bierze.
A elektryczność, obywatele, to lepsze i lżejsze życie. Elektrycznością i maszynami można i młócić, i gotować, i prać koszule, i doić krowy.
A na co mnie te maszyny? A co to nam? Żonki kiepsko gotują? Rękami gaciow nie wypiorą? A może mam żonkę do teściow odprawić? A kto mnie pod pierzynę wlezie? Maszynka?
Ludzie, co wy? Czy wy naprawdę chcecie życie przeżyć w tych szuwarach jak kaczki? Czy wy chcecie, żeby wasze dzieci rosły na pośmiewisko dla kraju i świata?
Proszę, obywatel. Jeżeli ktoś ma coś do powiedzenia, proszę głośno.
A ten co taki nadęty jak Wojt, a?
A ziemia okrągła jest.
Jakże okrągła? Toż sam widzisz, że nie okrągła.
Okrągła, tatu, tylko że człowiek mały nie widzi, że tam dalej się zagina.
Się było za rzeką, nic się tam nie zagina.
No.
I nic nie mówię, żeby się gdzie dalej zaginało.
A pani mówi, że jakby człowiek szedł prosto i szedł, to do żadnego końca świata nie dojdzie, tylko przejdzie wokoło w te same miejsce, skąd wyszedł.
Zaraz. To ja. Pójdę za bramę, a wrócę się od pola, tak?
Tak. Tak samo jak wesz. Jakby szła prosto, to przyjdzie o tak. Szubka głowy, koło ucha, pod brodą, koło drugiego ucha i znowuż na czubku siedzi.
Ale, toż by się człowiek o tu pod spodem urwał i na dół poleciał.
Tak samo zapytał się Kaziuk Dunajów. A pani na to, że zna człowieka, co tak ziemię objechał i się nie urwał.
I żyje?
Żyje. To ja już pójdę, do widzenia.
Gdzie jakie do widzenia? Gdzie do widzenia? Nie to tobie, bratku, miejsce na śmieszki.
Pani tak uczyła.
Co? Co?
Powiem pani.
On smurgiel będzie mnie tu ojca swoją panią straszyć, żeby z ojca i ze stryka śmieszko sobie nie stroić.
Powiem pani, powiem!
Zaciął się? Ano! Zasnął. Znaczy nie zapomniał. A ważny jak, jakby skwarkę lizał. Coś tu się za dużo koło niej tańcuje.
A, to takie te wasze plany.
Co o mnie jest napisane?
O tobie tak. Mój pierwszy syn nazywa się Józef. Tak samo jak tatko. Ten syn bardzo leniwy do roboty.
Nie, tato, nie! Że ja kolanów nie noszę, nie grabię siana, nie żniwuję.
Ziutek, przestań. No przestań, to jeszcze nie wszystko.
Ziutek dobry chłopiec. Posłuszny. Wszystko zje. I kraszone, i z postem.
I co dalej?
Dalej jest napisane tak. W lesie są brzozy, w rzece są ryby, słońce wschodzi i zachodzi, zimy są zimne, lata gorące.
Ojej, zimy są zimne, lata gorące. Toż wszystko prawda.
Byle czego się nie pisze. Pisanie to nie gadanie.
Pierwsze danie, zupa jarzynowa. Proszę bardzo, siadajcie.
No, Kaziuk, siadajmo. Spróbuję po paninemu. A niech siada z nami.
Nie, dziś choć raz ja będę gospodynią. Jeżeli wam zupa nie smakuje, to może najpierw drugie danie.
Drugie sranie.
Kaziuk, co ty?
Wiesz, bo...
Niech mnie pani zastąpi, pani Haniu.
Stawiaj Michę. Zlewaj. Nie pamiętaj, żeby ja więcej tych talerków nie widział. Woni te pizdryki. Syp kartofli.
A to mięso do kapusty. Starczy na miesiąc.
Nie można było raz spróbować, jak gdzie indziej jedzą.
A to my parszywe jakie? Żeby każdy z innego koryta jadło?
No tak, krowy muszą mieć każda swoje, bo się nie dopuszczają.
No toż ludzie nie bydlęta. Razem żyją, razem robim, to i razem jemy. A ty, Siutek, pamiętaj. Koniec ze szkołą. No, żegnać się. No widzisz, masz tu robotę, jak Pan Bóg przykazał. A inne smurgle teraz z uczycielką. Czas marnują.
Ale one teraz radio tam mają.
Jakie radio?
Taką skrzynkę, co w niej elektryka z bateriów. Gada jak żywe ludzi.
Właź.
Co ty, Kasiu?
Właź.
Tak nie można.
Można.
Jeszcze nigdy nie, Kasiu.
To zaczniesz, właź. Czego beczysz, durna?
Nie wiem, ty jakiś taki.
Napali psia menda, a potem dupą się odwraca.